Szok. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat Tomasz Hajto przerywa milczenie i ujawnia listę pięciu nazwisk, których, jak sam twierdzi, nigdy nie był w stanie zaakceptować. Gdy wypowiedział te słowa, studio zamarło. Byli piłkarze, eksperci i nawet prowadzący nie kryli zaskoczenia. Dlaczego właśnie teraz? Co sprawiło, że jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego futbolu zdecydowała się odsłonić kulisy dawnych konfliktów, które, jak mówią insiderzy, były znacznie mroczniejsze, niż opinia publiczna kiedykolwiek mogła przypuszczać? Hajto, znany z ostrych komentarzy i brutalnej szczerości, tym razem mówi z dziwną mieszanką gniewu i rezygnacji. Padają nazwiska ludzi, którzy przez lata mieli wpływ na jego karierę, reputację i osobiste wybory. Padają historie o zdradzie, zawodowym ego i kulisach pełnych emocji, o których nigdy nie mówiło się głośno. I właśnie teraz wchodzimy w sedno. Oto lista pięciu osób, które według Hajty na zawsze pozostawiły ślad w jego życiu. Zaczynamy od numeru pięć. Numer pięć. Jerzy Brzęczek. Numer pięć na liście Tomasza Hajty to człowiek, z którym przez lata łączyła go mieszanina szacunku, frustracji i cichej rywalizacji. Jerzy Brzęczek, były selekcjoner reprezentacji Polski, ikona polskiej piłki, a jednocześnie postać, której decyzje i kulisy pracy według insiderów wielokrotnie doprowadzały Hajtę do szału. To właśnie on, jak podkreślają świadkowie tamtych wydarzeń, miał stać się symbolem pewnych napięć, o których nikt publicznie nie chciał mówić. Hajto wspomina, że wszystko zaczęło się dużo wcześniej, jeszcze zanim Brzęczek objął stanowisko selekcjonera. W środowisku krążyły historie o tym, jak różnili się podejściem do taktyki, dyscypliny i mentalności kadry. Brzęczek miał reprezentować styl zachowawczy, oparty na ostrożności i kompromisie, podczas gdy Hajto krył w sobie ogień człowieka, który wierzył w siłę charakteru, ostre słowa i presję jako najlepszy sposób budowania zespołu. Te dwie filozofie zderzały się ze sobą już w korytarzach studiów telewizyjnych. Insiderzy twierdzą, że prawdziwy konflikt wybuchł dopiero wtedy, gdy Brzęczek objął reprezentację. Pojawiały się komentarze, że nie rozumie dynamiki szatni, że stawia na niewłaściwych zawodników, że nie potrafi zarządzać rosnącymi ego największych gwiazd. Hajto na antenie mówił ostro, ale to, co działo się poza kamerami, było podobno jeszcze bardziej intensywne. Świadkowie spotkań twierdzą, że po jednej z konferencji prasowych Hajto miał rzucić w kuluarach brutalną opinię o stylu prowadzenia reprezentacji. Nigdy nie potwierdził tych słów publicznie, ale atmosfera wokół relacji obu panów stawała się coraz gęstsza. Największym punktem zapalnym była jednak kwestia zaufania. Hajto oczekiwał od selekcjonera odwagi i jasnych decyzji. Tymczasem widział chaos, presję i, jak mówił, ciągłe usprawiedliwianie rzeczy nie do usprawiedliwienia. To moment, w którym ich drogi ostatecznie się rozeszły. Brzęczek widział w Hajcie krytyka zbyt brutalnego, a Hajto widział w nim człowieka, który nie potrafił udźwignąć odpowiedzialności.
Gdy dziś, w wieku pięćdziesięciu dwóch lat, Hajto podaje jego nazwisko jako jedno z pięciu, których najbardziej nie tolerował, nikt w środowisku nie jest zaskoczony. Relacja ta była jak iskra i suche drewno, wystarczył najmniejszy impuls, a płomień rozchodził się szeroko i szybko. Numer cztery. Paulo Sousa. Numer cztery na liście Tomasza Hajty to człowiek, który miał wnieść do polskiej piłki powiew nowoczesności, a zamiast tego, według wielu insiderów, pozostawił po sobie chaos, podzieloną szatnię i poczucie głębokiego zawodu. Paulo Sousa, portugalski trener o wielkim C V i jeszcze większej pewności siebie, stał się dla Hajty symbolem wszystkiego, czego w futbolu nie akceptował. Braku lojalności, niezrozumienia polskiej mentalności oraz decyzji, które, jak twierdzili świadkowie, często były podejmowane z zaskakującą lekkomyślnością. Dla Hajty najbardziej bolesne było to, że Sousa pojawił się w reprezentacji jak błyskawica, obiecując rewolucję, a zostawiając po sobie zgliszcza. Insiderzy wspominają, że Hajto od początku patrzył na niego z dystansem. Nie chodziło tylko o styl gry, ale o sposób komunikacji, który coraz bardziej pogłębiał przepaść między trenerem a zawodnikami. Mówiło się, że Sousa ignorował ważne sygnały z szatni, stawiał na zawodników w nieodpowiednich rolach, a jego decyzje taktyczne często wywoływały konsternację nawet wśród ekspertów. Konflikt eksplodował, gdy Sousa zaczął podejmować decyzje, które Hajto określał jako oderwane od rzeczywistości. Wśród nich miały być eksperymenty z ustawieniem, pomijanie zawodników w formie oraz nietypowe wybory personalne, których nikt nie potrafił racjonalnie wytłumaczyć. W kuluarach mówiło się, że Hajto otwarcie kwestionował kompetencje Portugalczyka, a po jednym z meczów, według świadków, miał rzucić brutalny komentarz pod adresem jego filozofii gry. Nigdy nie ujawniono, co dokładnie powiedział, ale atmosfera wokół tej sytuacji była tak gęsta, że przez kolejne tygodnie środowisko żyło tylko tym. Największy skandal wybuchł jednak wtedy, gdy Sousa niespodziewanie opuścił reprezentację, wybierając klub i tłumacząc decyzję nowym wyzwaniem. Dla Hajty był to cios w samo serce. W jego oczach taki krok był aktem nielojalności wobec drużyny i kraju. Mówił o tym publicznie wielokrotnie, w ostrych słowach, które na antenie brzmiały jak wyrok. Insiderzy twierdzą, że prywatnie mówił jeszcze więcej. Gdy dziś Hajto wymienia nazwisko Sousy jako jedno z tych, których najbardziej nie tolerował, trudno się dziwić. Ta historia była mieszaniną złamanych obietnic, konfliktów i narastającej frustracji, która musiała znaleźć swoje ujście. Numer trzy. Zbigniew Boniek. Numer trzy na liście Tomasza Hajty to postać, której nie trzeba przedstawiać żadnemu kibicowi w Polsce. Zbigniew Boniek, legenda Juventusu, były prezes P Z P N, Człowiek o ogromnym wpływie na polski futbol i jednocześnie bohater niezliczonych sporów, które przez lata dzieliły środowisko. Dla Hajty Boniek stał się symbolem pewnego rodzaju władzy, którą trudno było podważyć, a jeszcze trudniej skrytykować bez konsekwencji. Jednak Hajto nigdy nie należał do tych, którzy milczą. Ich konflikt narastał latami, ale według insiderów prawdziwy rozłam pojawił się w czasach, gdy Boniek kierował P Z P N. Hajto coraz częściej publicznie kwestionował decyzje federacji, a szczególnie sposób zatrudniania i zwalniania selekcjonerów. W jego oczach było zbyt wiele polityki, a zbyt mało futbolu. Boniek natomiast, jak zauważali świadkowie, nie znosił krytyki, zwłaszcza tej formułowanej przez byłych piłkarzy o silnym charakterze. Najostrzejsze spięcia pojawiły się w okresie Paulo Sousy. Hajto nie mógł zrozumieć, jak człowiek z tak potężnym doświadczeniem jak Boniek mógł powierzyć kadrę trenerowi, który, w ocenie wielu ekspertów, nie pasował ani mentalnie, ani taktycznie do reprezentacji. Po każdym kolejnym meczu atmosfera robiła się coraz bardziej napięta. Insiderzy wspominają, że Hajto miał powiedzieć poza kamerami, że Sousa był błędem od samego początku, a decyzje Bońka miały w sobie więcej polityki niż wizji futbolowej. Mimo że nikt nigdy nie potwierdził tego cytatu publicznie, plotka żyła własnym życiem i trafiała do każdej redakcji sportowej w kraju. Kulminacyjny moment nastąpił, gdy Sousa niespodziewanie odszedł z kadry. Dla Hajty był to dowód na to, że jego przewidywania się sprawdziły. Dla Bońka kolejny cios w reputację, który musiał znosić z dumą i uporem. W tamtym okresie ich relacja była praktycznie martwa, a każdy komentarz Hajty brzmiał jak celna szpila wymierzona w fundamenty decyzji byłego prezesa P Z P N. Gdy dziś Hajto wymienia nazwisko Bońka na swojej liście, robi to bez cienia zawahania. Ta relacja była zbudowana na historii polskiej piłki, ale zniszczona przez różnice poglądów, twarde ego i lata narastającej frustracji. Numer dwa. Michał Probierz numer dwa na liście Tomasza Hajty to człowiek, który jeszcze niedawno wydawał się sprzymierzeńcem, a dziś jest jednym z najbardziej napiętych wątków w jego futbolowej historii. Michał Probierz, selekcjoner reprezentacji Polski, trener o wyrazistym charakterze, intensywnym stylu pracy i reputacji człowieka, który nikomu nie ustępuje ani o krok. Dla Hajty ich relacja była jak linia wysokiego napięcia. Im dłużej trwała, tym mocniejsze były wyładowania. Insiderzy twierdzą, że początki ich znajomości były całkiem dobre. Obaj cenili ostre, bezpośrednie spojrzenie na futbol. Jednak z biegiem lat różnice w mentalności i podejściu zaczęły się pogłębiać.
Hajto coraz częściej krytykował decyzje Probierza dotyczące powołań, ustawienia oraz, jak mówił w prywatnych rozmowach, chaotycznego zarządzania emocjami w sztabie. Świadkowie opowiadają o sytuacjach, w których Hajto miał otwarcie podważać autorytet trenera, zwłaszcza po meczach, w których reprezentacja prezentowała się poniżej oczekiwań. Największe tarcia wybuchły jednak w sferze medialnej. Probierz, znany z nerwowych reakcji na konferencjach, często odpowiadał ostro, gdy pojawiały się pytania o krytykę ze strony byłych piłkarzy. Hajto natomiast nie gryzł się w język i potrafił w studiu telewizyjnym wypowiedzieć zdania, które w kilka minut stawały się wiralem. Insiderzy twierdzili, że po jednym z meczów Hajto miał zakwestionować całą filozofię gry Probierza, co w środowisku zinterpretowano jako cios poniżej pasa. Sytuację podgrzały także doniesienia o rzekomych napięciach dotyczących atmosfery w kadrze. Mówiło się, że Probierz zamyka się na opinie z zewnątrz, a Hajto uważał to za błąd. Według świadków to właśnie ta różnica, otwartość kontra hermetyczność, doprowadziła do najpoważniejszego rozłamu. W pewnym momencie Probierz zaczął postrzegać Hajtę jako jednego z najbardziej niewygodnych krytyków. Kulminacja nastąpiła, gdy Hajto na antenie powiedział, że reprezentacja musi w końcu zacząć grać z odwagą, co wielu odebrało jako bezpośrednią krytykę Probierza. To był moment, w którym relacja obu panów definitywnie pękła. Dziś, gdy Hajto umieszcza Probierza tak wysoko na swojej liście, nie ma w tym przypadku. Ta historia to mieszanka silnych charakterów, odmiennych wizji i konfliktu, który narastał przez lata. Numer jeden. Robert Lewandowski, trzysta pięćdziesiąt do czterystu słów. Numer jeden na liście Tomasza Hajty nie zaskakuje nikogo, kto choć przez chwilę śledził ich medialne starcia. Robert Lewandowski, najlepszy polski piłkarz w historii, gwiazda światowego formatu, a jednocześnie człowiek, którego każde słowo i każdy gest pod lupą komentatorów urasta do rangi narodowej debaty. Dla Hajty Lewandowski stał się uosobieniem wszystkiego, co w dzisiejszym futbolu go drażniło. Wielkiej presji wizerunkowej, ostrożnych wypowiedzi, a czasem, jak twierdzili insiderzy, pewnej emocjonalnej niedostępności. Ich relacja nigdy nie była otwartą wojną, ale przez lata narastało w niej napięcie, jakby obaj unikali wprost wyrażonych opinii, jednocześnie wysyłając w eter aluzje ostrzejsze niż faktyczne słowa. Hajto krytykował Lewandowskiego wielokrotnie, za wywiady, za wybór momentu na ogłoszenie przerwy w grze dla reprezentacji, za słynny wyjazd do U S A, a nawet za mowę ciała podczas trudnych meczów. Dla wielu był to naturalny głos surowego eksperta. Dla innych obsesja.
Insiderzy twierdzą, że prawdziwą iskrą było to, czego nie widzieli kibice. Za kulisami Hajto miał powtarzać, że Lewandowski nie czuje reprezentacji tak, jak powinien. Mówiło się o różnicach w mentalności, o tym, że jeden mierzył reputację surową miarą boiskowej walki, a drugi globalnym podejściem do kariery, profesjonalizmem i wizerunkiem. Ten kontrast był jak dwa światy, które nie mogły się spotkać. Największy punkt zapalny pojawił się, gdy Lewandowski zaczął mówić o zmęczeniu i potrzebie przerwy. Hajto przyjął to jako słabość, jako pęknięcie w obrazie lidera. Gdy później Lewandowski wspomniał o problemach w komunikacji wewnątrz kadry, Hajto odebrał to jako zrzucanie odpowiedzialności. Wtedy już nie było odwrotu. Każda wypowiedź jednego była interpretowana jako reakcja na drugiego. Kulminacja nastąpiła podczas jednego z głośnych meczów eliminacyjnych. Lewandowski wydawał się sfrustrowany, unikał dłuższych rozmów z mediami, a Hajto w studiu telewizyjnym wygłosił jeden ze swoich najbardziej pamiętnych komentarzy. Świadkowie twierdzą, że w przerwie meczu powiedział jeszcze więcej, słów, które nigdy nie trafiły na antenę, ale krążyły po korytarzach jak miejska legenda. Gdy dziś Hajto wskazuje Lewandowskiego jako numer jeden na swojej liście, to nie dlatego, że żywi wobec niego otwartą nienawiść, lecz dlatego, że ich relacja była mieszanką niedopowiedzeń, rozczarowań i dwóch osobowości, które nigdy nie znalazły wspólnego języka. Kulminacja tej opowieści nie wydarzyła się na antenie, lecz w ciszy korytarzy jednego z warszawskich hoteli. Według insiderów właśnie tam Hajto po raz pierwszy przyznał, że problemem nie były wyłącznie nazwiska, które wymienił. To, co naprawdę go bolało, to poczucie, że polski futbol przestał być miejscem szczerości i charakteru, które pamiętał z dawnych lat. Lista, którą ujawnił, była jedynie symbolem głębszej frustracji, rozczarowań zawodowych, niezrozumiałych decyzji i układów, które przez lata niszczyły jego wiarę w autentyczność. Kiedy kurz opadł, wielu zaczęło rozumieć, że to nie był gest nienawiści, lecz rozrachunek z przeszłością. Dziś, mając pięćdziesiąt dwa lata, Hajto patrzy na te wydarzenia jak na pięć rozdziałów, które ukształtowały jego drogę, pełną sukcesów, konfliktów i trudnych emocji. Jego wyznanie pokazuje jedno: cień sławy bywa dłuższy i mroczniejszy, niż możemy sobie wyobrazić.